Witam w dziesiątej części Generalnie Trzeźwica. Dzisiaj chciałbym omówić sprawy związane dalej z emocjami, jak również granice oraz
Sprawy związane z depresją.
Zapraszam.
Trzeźwica z tobą.
O emocjach wspominam już w dwóch poprzednich odcinkach, zarówno ósmym, jak i dziewiątym. Omawiam też, że nie ma dobrych i złych emocji. Emocje są jak kontrolki w samochodzie. Są ważne i pożądane oraz potrzebne, które lubimy lub nie. Czyli są to i te pozytywne emocje, i negatywne. I moim zdaniem naszych rodziców również nikt nie nauczył, jak rozmawiać, w jaki sposób wyrażać też swoje emocje, pracować Ja pamiętam jako dziecko, że takie powszechne hasła były: ryby i dzieci głosu nie mają.
Z własnymi emocjami.
Też właśnie, i to nawet wśród kolegów, że chłopaki nie płaczą. Czyli też moja taka wrażliwość często no była gdzieś zagłuszona przez środowisko, przez e, no, otoczenie, w jakim się wychowywałem. Były to lata osiemdziesiąte, więc nie było tyle terapii, też nie było takiej wiedzy na ten temat, e, aczkolwiek tutaj Freud
przeprowadzał swoje analizy na przełomie dwudziestego wieku, dziewiętnastego, dwudziestego wieku. Zygmunt Freud był austriackim lekarzem, neurologiem, twórcą psychoanalizy, iż ludzkie zachowania pod wpływem nieświadomych wspomnień, myśli i impulsów rzutują na nasze dorosłe życie, doświadczenia, przeżycia z dzieciństwa. Serial Mindhunter, który chciałbym polecić, także mówi o teoriach Freuda, również aktualnie.
Jestem na etapie czytania książki, którą polecę w następnych odcinkach moich, a gdy już skończę czytać na temat wewnętrznego dziecka, dzieciństwa, dorastania, jaki to ma wpływ na nas. No i tutaj Mindfulness, książkę polecałem wcześniej też, jak można z tymi emocjami sobie radzić, a Mindhunter film na serial na Netflixie, dwa sezony dokładnie są.
Jest to serial oparty na faktach i są tutaj badania i Ta właśnie zależność
pomiędzy dorastaniem i nawet tutaj zaburzeniami, gdzie to jest pokazane też, jak w latach dopiero osiemdziesiątych zaczęto troszeczkę inaczej patrzeć na jakichś nawet seryjnych morderców, gdzie jest ewidentna korelacja pomiędzy wychowaniem, dorastaniem i to, co przekazują nam dorośli. Tak samo jest z alkoholem tutaj, że jako dzieci już widzimy, że dorośli spożywają, regulują tak sobie emocje, na przykład, nie wiem, nauczyciele, gdzie widzą uczniowie, którzy gdzieś tam bawią się w barach, a, a później no jednak mając takie wzorce, gdzie są pewne autorytety. Ja na przykład wzorowałem się na muzyce rockowej e, i to, że piwo było powszechne.
Niejednokrotnie taka muzyka oraz muzycy afiszujący się często z piwem teraz już tego alkoholu nie piją i są w zupełnej abstynencji. Wspominam o tym w odcinku ósmym.
No a oczywiście piwo, jakże i inne alkohole, jest to substancja psychoaktywna, jest to legalny narkotyk, zatem korzystanie z niego jest to tłumienie takich informacji o problemach, informacji o emocjach, tłumienie jakiegoś stresu, strachu, gdzie stres jest to komunikat, hej, masz jakiś problem, dzieje się coś ważnego w twoim życiu, natomiast takie odurzanie się, otumanianie chwilowe jest to taka szybka regulacja i odcinanie się. I właśnie jako dzieci radzimy sobie biernie z jakimiś stresorami, a ucząc się od otoczenia dorosłych poprzez właśnie legalny narkotyk, alkohol, najprostszym takim rozwiązaniem, czyli nie wiem, bo na przykład coś mnie zdenerwowało e, lub takie stresory chwilowe się pojawiają, zanikają, lub też takie stresory stałe, czyli jakaś praca, związek, rodzina, sąsiedztwo, no to szybka regulacja poprzez nagły przypływ endorfin i, i takiego szybkiego e, rozluźnienia, no to jest to legalny narkotyk.
W Polsce alkohol umieszczony na półkach jak produkt codziennego użytku obok batoników i makaronu jest traktowany Zupełnie inaczej jak w Irlandii.
Są już takie strefy, mają być naklejki na alkoholach, a jednak w Polsce jest to traktowane jako produkt taki codziennego użytku, niezbędny, będąc w sklepie obok bułek i drożdżówek.
Nie sposób nie wspomnieć o dostępności i stacjach benzynowych w Polsce. O alkoholu w Irlandii omawiam w odcinku czwartym, można do niego wrócić. A wracając do granic i zachowań,
Granice właśnie można stawiać od takiej bierności, czyli postępowania i zachowań dziecka, czy gdzieś tam ucieczki jakieś w fantazję, w gry, w to, że dziecko no nie ma takich możliwości, nie może mm, tak jak to jest zdecydować jako osoba dorosła, jest gdzieś tam skazana na miejsce, w którym się wychowuje, na rodziców, na, e, na to, że no nie może podejmować jakichś takich decyzji, jest zależne od, bardziej od osób dorosłych. I taka właśnie bierna postawa, na zasadzie można robić ze mną wszystko i zgadzanie się na nawet złe zachowania innych do, na tej skali po takie stawianie granic w stu procentach w relacjach, takie działanie, gdzie pomiędzy jest właśnie strefa słów, gdzie mówimy nie życzę sobie, przestań, mówię ci, jest to punktowanie, argumentowanie, po takie twarde granice, całkowicie się zabezpieczam wówczas mm, swoje bezpieczeństwo w różnych strefach, czy to relacji, czy to pracy. I, i w pracy może też nie jest to taka e, sprawa, że od razu, żeby rzucić i jakby zostać bez środków. Oczywiście można podejmować jakieś działania poprzez sankcjonowanie późniejsze. Na początku mogą być to rozmowy, tłumaczenia, negocjacje, a później e, no, pozostaje takie zastanowienie się, czy na przykład, e, gdzie często wybieramy ucieczki, uciszanie swoich emocji poprzez jakieś drinki, spotkania towarzyskie, żeby odreagować. Czy nie warto właśnie zająć się praktycznie problemem?
Wiadomo, iż łatwiejsze są ucieczki w substancje odurzające, a alkohol pity raz w tygodniu czy raz w miesiącu nie zamienia się w zdrową wodę mineralną lub sok witaminowy. A paradoks kontrolowanego picia polega na tym, iż skoro nie ma się problemu z czymś, w tym przypadku z regularnym zażywaniem legalnego narkotyku alkoholu, to po co to kontrolować?
Kontrola jest wówczas, jak wiemy, iż coś nam szkodzi, a narkotyk to narkotyk, niezależnie od ilości, czy on jest legalnym alkoholem, czy tymi nielegalnymi substancjami, więc samo stwierdzenie kontrolowanego zażywania alkoholu jest absurdem jak dla mnie. Skoro co do alkoholu powszechne używane są zwroty wszystko jest dla ludzi, pij z umiarem, pij z głową, jest to środek psychoaktywny, wysoce kancerogenny, alkohol bardziej szkodzi od azbestu i innych narkotyków, jest to hipokryzja jak dla mnie. Z szukaniem sobie tych na przykład gorzej pijących, alkoholików, bezdomnych, pod mostem i tym podobne. Należałoby tutaj również wspomnieć o depresji, która zbiera we współczesnym świecie ogromne żniwo i zastanówmy się nad tym przez chwilę. Za nieco ponad, myślę, czterdzieści pięćdziesiąt lat depresja będzie większym zagrożeniem dla zdrowia niż choroby serca, artretyzm i wiele rodzajów raka. I kiedyś depresja była przypadłością osób w średnim wieku, teraz dotyka coraz to młodszych, nawet występuje już u nastolatków. A często regulujemy sobie właśnie nasze
emocje oraz niezaspokojone potrzeby. Owszem, alkohol daje takie początkowe rozluźnienie, podwyższa dopaminę i oprócz tego otumanienia i otępienia umysł stymuluje ośrodek nagrody w mózgu. Jest to takie na już rozluźnienie.
Jednakże przy nawet regularnym i weekendowym piciu w dłuższej perspektywie alkohol nasila depresję,
a zmieniając nasze standardy czy picia, czy zachowań,
możemy czuć się niezręcznie, odchodząc od nawykowych zachowań, które w wyniku wieloletniej tresury stały się dla nas odruchem.
automatycznym
A wracając do naszych zachowań i zaspokojenia swoich potrzeb, na przykład przez picie alkoholu oraz potrzeb innych.
Oczywiście żadne skrajności nie są dobre i takie skrajności typu takiej biernej postawy, na przykład na zasadzie a poświęcę się, nie powiem, e, nie postawię się, nie będę brał pod uwagę swoich potrzeb, poświęcę się e, w pracy czy w związku, e, jakoś to przetrwam. Często to właśnie e, skutkuje takimi wybuchami emocji, gdy już jesteśmy na skraju głębokiej frustracji, też takie agresywne przedstawianie swoich racji,
Obserwując pewne zachowania ze środowiska, będąc jeszcze dziećmi,
możemy się uczyć też od dorosłych i gdzieś nabywać takie umiejętności, że agresja gdzieś tam przynosi jakieś pozytywy, bo oczywiście ludzie, do których się tak odnosimy, przystają na nasze mm, żądania i uzyskujemy jakiś swój cel, ale taka agresja kończy się niebraniem pod uwagę właśnie innych, że nie ma znaczenia tak jakby osoba, tylko cel, jaki chcemy tą agresją osiągnąć. No i tutaj myślę, że żadna skrajność, czy taka bierność, czy agresywność nie jest dobra. A możemy oczywiście przesuwać się na tej linii i żeby zdrowo wyrażać swoje emocje i w odpowiedni sposób też się komunikować, no to jest to, myślę, że coś, czego tak naprawdę nie uczy szkoła, nie uczy ono nas, jak dorastaliśmy, gdzieś tam patrząc też na to, jak sobie radzili być może nasi rodzice, którzy również nieumiejętnie e, mm, mogli brać wzorce z poprzednich jakichś swoich rodziców, czyli babci, dziadków, pradziadków. Było to jakby pokoleniowe. Mam wrażenie, że takie przełamanie też takich schematów zachowań jest bardzo ciężkie, a przede wszystkim zmiany kogoś, ktoś, kto nie widzi swoich jakichś złych zachowań. Dlatego też ja między innymi uważam, że gdzieś tam moja terapia i, i te moje troszeczkę takie tak jak już mówiłem wcześniej, ja byłem weekendową
pogubienie się, osobą zażywającą alkohol,
wysoko funkcjonującym, bo nigdy nie straciłem prawa jazdy, pracy, a, ale sobie w weekendy gdzieś tam uciszałem te emocje legalnym narkotykiem, alkoholem. A no to dzięki temu cieszę się, że znalazłem się w takim miejscu, w którym teraz jestem i tak naprawdę można powiedzieć, że jestem wdzięczny, że mm, gdzieś ta moja droga tak powędrowała, ponieważ zapewne też mógłbym regulować swoje emocje, tak samo się zachowywać jak moi rodzice. Gdzieś zauważyłem też podobieństwa i
przekazywać złe zachowania, te zdobyte na podwórku, dorastając i
przekazywać to dalej. Życzę wszystkim wewnętrznego spokoju, a przede wszystkim, żeby nie uciekać w legalne czy też nielegalne narkotyki, aby sobie tak nie regulować własnych emocji i potrzeb. Wszystkiego dobrego, zdrowia. Trzeźwica z wami. Pa.